Cześć! Spotkaliście się może w ostatnich dniach z nieprecyzyjną bądź wręcz manipulacyjną albo nieprawdziwą informacją w internecie na temat koronawirusa? My tak. I widzimy, jak gigantyczne jest to zjawisko, jak ono jest niebezpieczne, jak zagraża czemuś, co najdelikatniej moglibyśmy nazwać spokojem społecznym. I razem z Polską Agencją Prasową podjęliśmy decyzję czy próbę, chęć walki z tą sytuacją. Ale wiemy, że nie poradzimy sobie z tym sami, z tym zalewem treści nieprawdziwych. Dlatego też kierujemy do Was prośbę o pomoc. Prosimy, byście się zaangażowali w walkę z dezinformacją, walkę z nieprawdziwymi informacjami pojawiającymi się w internecie. Dołączcie do korpusu, do społeczności ludzi, którym będziemy dostarczać te najświeższe, najbardziej aktualne, najbardziej prawdziwe informacje dotyczące walki czy sytuacji związanej z koronawirusem. Będziecie pierwszymi, którzy się o czymś dowiedzą i was będziemy prosić, byście te informacje posyłali dalej. Również, żebyście odpowiadali na pytania, na wątpliwości internautów, którzy będą zgłaszać treści budzące ich niepokój, mogące potencjalnie zagrażać temu spokojowi, którego tak bardzo teraz potrzebujemy. W poście jest link do formularza rekrutacyjnego. Zapiszcie się, dołączcie do nas, pomóżcie walczyć z dezinformacją, z nieprawdziwymi informacjami na temat koronawirusa. Zróbmy to razem, razem zwalczmy i zadbajmy, razem zadbajmy o ten spokój społeczny.